Witam Was serdecznie, jesteśmy w Jeleniej Górze na Placu Ratuszowym. Przed chwilą odjechał kolejny oszust wyborczy, pan Trzaskowski z Platformy Obywatelskiej, który prosił o merytoryczną dyskusję i rozmowę. Gdzie mamy ulotki? W sprawie masowego trucia Polaków. E, prosił, żebyśmy nie robili, proszę Państwa, e, ataku na niego. E, był po, poseł Borys. E, zadeklarował się, że będzie z nami merytorycznie rozmawiał przy samochodzie. Szczur, szczur Trzaskowski uciekł z Jeleniej Góry, zasłaniając się, proszę Państwa, sytuacją, że ktoś mu grozi, że on nie może uczestniczyć w dyskusji. Odzwonił telefonicznie, po czym mówi, że on pierwsze słyszał, że ma się spotkać i rozmawiać. Chcieliśmy rozmawiać o sprawie masowego trucia Polaków. Chcieliśmy zrobić zdjęcie z panem Trzaskowskim jako dowód na to, że pan Trzaskowski o tej sprawie usłyszał. Jako kandydat na prezydenta dla mnie jest skończony. Będę jechał po tobie, Trzaskowski, jak po burej suce, tak samo jak po tym Dudzie i całej reszcie. Moi drodzy, nie ma nic ważniejszego niż dobro nadrzędne, więc zdrowie. Zdrowie. Jeżeli kandydat na prezydenta do Jeleniej Góry przyjeżdża i chce rozmawiać, chce dyskutować, prosi, żebyśmy to odłożyli, żebyśmy porozmawiali przy samochodzie, że weźmie od nas ulotki, żeby, że jest przeciwko, że jest przeciwko glifosatowi i stosowaniu chemii w żywności. Pytam się, panie Trzaskowski, jesteście kolejną partią, która zezwala i zezwalała, bo już żeście rządzili w tym kraju, na kwestię trucia Polaków w żywności związkami chemicznymi. Trzaskowski uciekł z Jeleniej Góry. Szczur, kolejny warszawski szczur, który, proszę Państwa, tylko chce jednego. Mieć władzę, chce żyć na koszt państwa, jak kolejny Duda. I e, tak wygląda rzeczywistość w państwie polskim. Wybieramy sobie okupantów, będzie kolejnym długopisem, z PiSem się dogadają i tak jesteśmy wszyscy oszukiwani. E,
Woźniak.
Pan prezydent Łużny. No, także pan prezydent Jeleniej Góry. Zapytamy może pana prezydenta. Panie prezydencie, jesteśmy na live'ie. Czemu, czemu pan Trzaskowski uciekł z Jeleniej Góry i nie rozmawiał i nie dyskutował na temat istotny?
Dzień dobry. Rozmawiał, rozmawiał na temat istotnych spraw.
Panie prezydencie, zaprosił mnie pan Trzaskowski, żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy,
Prezydencie, ja chętnie też panu zadam pytania, kiedy skończą się pana
Dobrze, z panem to ja, pa, z panem to ja już będę
ale, ale panie prezydencie,
oszustwa Okradanie mnie,
rozmawiał.
Poprosił, po...
niszczenie mnie i tak dalej.
ale poczekaj, pan Trzaskowski, pan Trzaskowski poprosił, żebyśmy rozmawiali przy samochodzie na temat glifosatu, Roundupu, chemii w żywności, stosowania tego wszystkiego.
O, panie Marcinie, zapraszam, zapraszam, jedziemy.
Uciekł, uciekł, prosił Borys,
Nie uciekł, tylko panie
Uciekł,
prosił,
Marcinie,
obiecał mi kontakt, uciekł.
nie, e, prosił, prosił Borys, prosił Borys, nie krzycz, prosił Borys, żebyśmy, dobrze, Borys
niech, niech nie krzyczy tam ten pan. Ten pan ma problemy ze prawem i dlatego tak się denerwuje.
Pan ze mną mógł rozmawiać.
prosił, żebyśmy dyskutowali, ale po, posłuchaj, daj mi dokończyć temat.
Dobra.
Pan najpierw niech się rozliczy z sądem, dobrze?
Borys, Borys prosił, żebyśmy dyskutowali, żeby nie było dyskusji na e, placu ratuszowym na tym.
Panie Marcinie, ja mam do pana jedno podstawowe pytanie.
No,
Czy jeżeli ja y, z panem się umawiam, czy ja kiedykolwiek, dzień dobry, czy ja kiedykolwiek, dzień dobry, czy ja, witam, witam,
no ale pan, pan, pan akurat nie, ale, ale otrzymaliśmy też miasto Jeleniej Góry, że w mieście naszym nie stosuje się glifosatu.
ale to w całej Polsce jest ten problem, pan dobrze wie i przychodził pan do mnie, pan do, przychodził pan do mnie, na ten temat rozmawialiśmy i ja serdecznie zapraszam, możemy usiąść na spokojnie, porozmawiać, porozmawiać odnośnie glifosatu.
Nie. Ale dobrze, ale otrzymaliśmy, otrzymaliśmy formalne pismo od, od... Mhm. Ale prosiliśmy, panie prezydencie.
Zgadzam się z panem, że te badania trzeba prowadzić, ale te badania to przede wszystkim powinien prowadzić rząd, a nie samorząd.
No, ale no, nie, naturalnie ja się zgadzam, zgadzam się całkowicie, że rząd oszukuje i kłamie, bo z P I T u i z C I T u wpływa sześćdziesiąt procent tylko środków do samorządów, że samorządy nie mają pieniędzy.
A nie samorząd. I pan o tym wie i, ja, i też ja wiem.
Kłamcy, kolejni oszuści w naszym rządzie. Tylko jest jedna rzecz. Dzieci powinny w szkołach zostać przebadane w ramach diagnostyki na zawartość glifosatu, pestycydów, ale wystąpiłem formalnie z pismem do państwa do odwołania sesji Rady Miasta. I odpowiada mi przewodniczący sesji Rady Miasta, że na terenie miasta Jeleniej Góry nie stosuje się glifosatu. Mam kolegów pracowników M P G K w miejskim i stosują w parkach glifosat, leją to na kostkę i pryskają glifosatem. No to jak to wygląda, panie prezydencie?
No nie, nie do końca. Nie jest tak, że jest stosowany glifosat. Są stosowane te środki, które są dopuszczone w Polsce.
No tak, ale dopuszczone są przez ministra rolnictwa.
No tak. No ale my nie możemy zmienić, ale to przecież pan wie, jak wygląda, stos- jak wygląda pan, panie Marcinie, jak wygląda stosowanie prawa.
Powinniśmy podjąć dyskusję. No tak, ale szeroką dyskusję. Ale to dla...
Wygląda ich stanowienie przede wszystkim.
O, ale był... Dobrze, ale był...
Prawo stanowione jest przez Sejm.
Dlaczego pan opuszcza teren walki?
Dobrze, ale...
Ja z panem nie, ja z panem już powiedziałem, ja z panem nie
Jak, jak z panem?
Ale poczekaj, bo ja...
dyskutuję, z panem to sąd będzie dyskutował.
Daj mi tylko skończyć tematykę.
Jaki sąd?
Daj mi skończyć tematykę.
I to pan łamie konstytucję na mojej grzbiecie. To pan mnie okrada, to pan mnie oszukuje, to pan mi zabiera mieszkanie.
<clears throat> Ale...
Pana partia to wszystko doprowadziła do mojego stanu.
Ja chcę tylko, ja chcę tylko panu powiedzieć,
Dobrze, ale możemy dokończyć. Daj dokończyć tematykę.
panie Marcinie, ja z panem dobrze, bardzo chętnie porozmawiam, tylko niech ten pan odejdzie, bo ten pan ma problem, problemy
Daj. Możemy podyskutować, bo... Poczekaj.
Dobra, skończ, Marcin.
prawne.
No.
Ma pan problemy prawne i te problemy prawne pana się ciągną.
Ja mam problemy prawne?
Pana problemy prawne, dobrze.
Ja panu pokażę, jakie pan będzie miał. Wie pan, że ja nie mówię
Pana
Ale, ale rozmawiamy o tematyce Jeleniej Góry.
i nie robię, tylko mówię i robię.
problemy Prawne ciągną się od kilkunastu lat, a ja jestem
Poczekaj, może...
To pana...
prezydentem, prezydentem od półtora roku. To proszę i skończmy tą rozmowę.
Tak, ale to pan współpracuje z moją żoną za plecami i
Ja nie
Dobrze,
kombinuje, jak mi
współpracuję.
ale y, możesz...
kamienicę odebrać. Gówno panią odbierze.
Ja chciałem porozmawiać
Nie ma takiej opcji.
Panie Marcinie, zapraszam na spacer.
na temat... Dobrze. Panie, panie, panie prezydencie, jedna rzecz.
Dobrze? A pan niech naprawdę z sądem porozmawia, dobrze?
Czy możemy, może, czy możemy zorganizować...
Porozmawiam z panem.
Także ja z panem nie mam
Dobrze, ale
Z całym
przyjemności.
możesz mi, przepraszam cię, daj mi dokończyć.
osiedlem na czarnym idę, dobra.
Słuchajcie, ustalcie, z kim ja rozmawiam, dobra?
Y, może mi pan, y, czy możemy ustalić, panie, czy możemy y, ustalić, panie prezydencie, spotkanie z sesją Rady Miasta, z dyrektorami szkół, w których wystąpimy z apelem, żeby rodzice przebadali dzieci na zawartość glifosatu.
Przebadali, to ja nie mogę takiego czegoś e, zrobić.
Ale zaapelować możemy.
Mogę zaapelować, dobrze?
Zaapelować. Mówi pan, mówi pan ten. Dlatego chciałem z panem Trzaskowskim, jest kandydatem na prezydenta, powinien tą tematykę poruszyć.
Ale, ale niech pan zrozumie jedną rzecz. Dzisiaj, a nie, nie.
Nikt tego nie porusza.
Oczywiście, że tak. I dlatego, i dlatego, panie Marcinie, ja już panu kiedyś mówiłem, jeżeli chce pan taką sprawę rozwiązać, to tego się nie zrobi w ciągu pół roku, nie zrobi się nawet w ciągu roku, to są, to są lata, to się tylko się, to tylko się wydaje.
Można to zrobić w miesiąc czasu. Miesiąc czasu. Ale to ja bardzo chętnie niech, niech posłowie Platformy Obywatelskiej wyjdą z inicjatywą, z inicjatywą poselską, że wprowadzić zakaz stosowania, zakaz stosowania glifosatu w Polsce.
Dzień dobry. Witam. Dobrze, spokojnie. Yy, powiem tak, proszę, proszę, oczywiście, że tak.
To się robi w parlamencie, tak. Parlament to robi.
Dlatego, panie Marcinie, mam taką gorącą prośbę, proszę mi to wszystko, dzień dobry, proszę mi to wszystko przekazać, yy, napisać, a ja to przekażę panu yy, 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 Rafałowi Trzaskowskiemu.
Naturalnie, ale nie ma, nie ma dyskusji na ten temat.
Okej?
Jesteśmy umówieni.
Jestem zobowiązany, zobowiązuję się.
Dobra.
Dzięki i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Do widzenia, panie Jurku.
I na przyszłość to ze mną trzeba uzgadniać takie pikiety, dobra?
Dziękuję bardzo. Spotkaliśmy się dzisiaj z moimi kolegami w Jeleniej Górze po to, żeby zawezwać pana Trzaskowskiego dokładnie do zajęcia stanowiska jako kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie rolnictwa, budżetu na rolnictwa, powołania Agencji Bezpieczeństwa Żywności, et cetera, et cetera. Plus rozmowa na temat wprowadzenia zakazu stosowania substancji chemicznych w żywności dotyczących rapor- kwestii raportów, e, raportów Najwyższej Izby Kontroli, ale i zarówno do podjęcia działań zmierzających dla zmiany ogółu społecznego. No i mamy tutaj, i tak będzie każdy kandydat, czy to będzie Bosak, czy to, proszę Państwa, będzie pan Żółtek, obojętnie jaki to kandydat na prezydenta tu nie trafi na mnie, to będzie miał teraz konkretne pytanie i konkretne pytania będą zadawane.
A Trzaskowski, Trzaskowski uciekł jak szczur. E, chcieliśmy z nim dyskutować i rozmawiać merytorycznie, merytorycznie, żeby z, się wypowiedział publicznie do, mm, proszę Państwa, mm, do tego właśnie pudełeczka małego, żeby ludzie mogli usłyszeć, <clears throat> jaki ma stosunek do kwestii ograniczenia norm. Wiemy, że wszystko jest polityką, tworzone prawo legislacyjne, ustawy i rozporządzenia, które zezwalają na tego typu formę działania, są kwestią polityczną i obejmują polski parlament. Pan, pan, pan Trzaskowski wywodzi się chyba z tej koalicji Porozumienia, z tego co ja rozumiem. I e, facet, który ma reprezentować i mówi, że on chce łączyć naród, że on chce dyskutować, że on chce dla wszystkich z narodu zrobić dobrze, zachowuje się jak ostatni palant, jak ostatnia szuja. Wsiada, proszę Państwa, w samochód i ucieka. E, czekam na filmik, na filmik, e, który kręciła osoba z boku e, i to anonimowo. I zobaczycie Państwo, jak Trzaskowski zrywa się, ucieka, po czym odzwania, bo wie, że będziemy po nim jechali, odzwania do posła Borysa i mówi publicznie, proszę Państwa, do mnie przez telefon, że przecież on nie wiedział. Ja mówię, to niech pan się zatrzyma na stacji benzynowej, ja dojadę i dam panu dokumenty, nagramy filmik pod, o sprawie pestycydów, rolnictwa, budżetu na rolnictwo, Agencji Bezpieczeństwa Żywności, et cetera, et cetera. On mówi, że on pierwszy słyszy, on nie był ze mną umówiony. On nie był ze mną umówiony. Panie Trzaskowski, pan sobie dzisiaj obejrzysz pan sobie filmik <clears throat> i pozdrawiam całą Platformę Obywatelską. Pierniczcie się na łeb i ludzie, którzy popieracie takiego kandydata jak pan Trzaskowski, to weźcie sobie już miejsce na cmentarzu, wykupcie. Czas najwyższy na zmiany w Polsce. Całkowicie na zmiany w Polsce wszystkich, proszę Państwa. Tutaj nie ma żadnej partii politycznej. Żadnej. Jeszcze liczyłem, że jest Konfederacja, która może coś zmienić, że oni chcą coś zmienić. Niestety, przy tym korycie, jak już oni się dostaną, a dorwą się do subwencji e, z budżetu państwa, więc z tych pieniędzy, które wpłacamy my jako podatnicy, no to już, proszę Państwa, zapominają o narodzie. Wtedy już się zaczyna tylko i wyłącznie, proszę Państwa, myślenie o własnej dupie, nie na pewno o narodzie.
Więc e, nie ma partii politycznej. Widzicie, e, jestem gotowy na każdą debatę z każdym kandydatem na prezydenta, w szczególności na Bosaka chciałbym trafić. Zapraszam panie Bosak do Jeleniej Góry. W imieniu swoim zapraszam pana do Jeleniej Góry. Niech pan przyjedzie tutaj. Podyskutujemy na placu ratuszowym. Podyskutujemy naprawdę na ostro. Nie będzie żadnego pobłażania. Będzie dyskusja twarda i będzie merytoryczna. Zapraszam was wszystkich i zorganizujmy w końcu w tym kraju debatę, przy której usiądą wszyscy kandydaci i poruszymy tematykę, która interesuje naród, ale to my przygotujemy te pytania, a nie przygotowują, proszę państwa, klakierzy, którzy e, gotowce przygotowują, na które oni przygotowują sobie odpowiedzi. Nie, tak nie będzie. E, więc jeden zero dla mnie, Trzaskowski, szczurze, uciekłeś, jesteś dla mnie pełną parówą i nie masz szans żadnych. Nie masz żadnych szans, żeby ciebie w ogóle poprzeć i apeluję do wszystkich, nie popierajcie człowieka, który nie chce rozmawiać, zachowuje się jak ostatni szmaciarz. Pierw proszą, żeby nie robić, proszę państwa, publicznie awantury, żeby merytorycznie dyskutować, że on jest zainteresowany, że on jest przeciwko stosowaniu glifosatu, że on jest przeciwko chemii w żywności i on chce w tym temacie rozmawiać. I zaraz po konferencji porozmawiamy. Po czym wsiada w samochód i odjeżdża. Proszę państwa, ten facet nawet jaj nie ma. Ty masz chyba tam, yy, Trzaskowski, naprawdę zamiast mózgu to jaja, a mózg ci poszedł w jaja. Niestety, proszę państwa, prawda jest taka, że nie ma kandydatów, którzy mają odwagę rozmawiać. Nie ma kandydatów, którzy potrafią merytorycznie usiąść i podyskutować, bo z faktami po prostu się nie dyskutuje. Fakty są faktami. My mamy na to dowody, dokumenty, mamy raporty nikowskie, mamy badania. I żaden, proszę państwa, polityk tego nie potrafi. I Konfederacja, moi drodzy, wygrałaby wybory z pełnym, najmniejszym, proszę państwa, tak o. Tak by wygrali wybory. Tylko nikt w Konfederacji, proszę państwa, nie chce rozmawiać na temat bezpieczeństwa żywnościowego, norm, dyskusji, debaty publicznej, wyjścia w Sejmie, z mównicy sejmowej. Żaden poseł, żaden. Dlaczego? Czyżbyście się dogadali z, ko- z korporacjami zagranicznymi? Pasuje wam, że naród jest truty? To jest ta właśnie forma narodo- narodowości? Takie właśnie wartości ideologiczne przedstawiacie? Narodo, na Bóg, honor i ojczyzna. W środku gówno i zgnilizna. Taka jest prawda. I to mogę powiedzieć prosto w oczy panu Bosakowi. Bóg, honor i ojczyzna. W środku masz gówno i zgnilizna. Nic nie jest, przedstawia żadnych wartości.
Dlatego, proszę Państwa, Trzaskowski, z tobą też. Bóg, honor i ojczyzna. W środku gówno i zgnilizna. Duda, Bóg, honor i ojczyzna. A w tobie w środku gówno i zgnilizna. I każdemu tak kandydatowi powiem, który nie będzie mówił o dobru narodowym, podstawowej rzeczy, podstawowej wartości, podstawowej wartości. Zdrowa, bezpieczna żywność, normy bezpiecznej żywności i nie siedzenie w kieszeni korporacji zagranicznych, tylko działanie, działanie na rzecz narodu, narodu polskiego i łączenie ludzi. I nie udawajcie, że wy łączycie, bo wy tych ludzi dzielicie, wy ich po prostu nie szanujecie, wy tylko chcecie subwencje, ich pieniądze i później macie wszystko w poważaniu. A jeżeli ktoś nie dba o zdrowie drugiego, a chce być reprezentantem, proszę Państwa, narodu i być prezydentem, to podstawową rzeczą prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej powinno być zaangażowanie się w kwestię bezpieczeństwa żywnościowego, w kwestię bezpieczeństwa zdrowotnego. Pieniądze nie mają być pchane na korporacje zagraniczne, na Big Pharma. Ktoś, kto nie dba o polskie rolnictwo, ktoś, kto nie dba, proszę Państwa, o polskich obywateli. Niestety, to jest oddawanie suwerenności w ręce kapitału zagranicznego, to jest oddawanie swojej, swojego państwa w ogóle, swojej, swojego narodu, wyniszczanie swojego narodu. To kto stoi na czele tego? Panie Trzaskowski, kto pana sponsoruje? Kto panu każe prać wodę, robić Polakom wodę z mózgu? Uciekasz jak szczur, nie masz odwagi. Jesteś taki sam jak Duda, jak ta cała reszta tych kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Nic nie mówicie merytorycznego. Opowiadacie tylko i wyłącznie te slogany swoje, te bajeczki, a ci ludzie w to wierzą. No ile się nie ma co dziwić. Chemia w żywności, metale ciężkie, do tego pierwiastki tytanu, które powodują Alzheimera i Parkinsona. Nie ma co się dziwić, że ludzie po prostu nie rozumieją powagi sprawy. Także, moi drodzy, Trzaskowski, obejrzysz niedługo filmik. Czekam, bo już jest w drodze do mnie, ma być przywieziony, ma być wrzucony na internecie i zobaczycie odwagę pana Trzaskowskiego, jak pan Trzaskowski rozmawia na temat zdrowia Polaków. Ty szczurze jeden, ty zwykły szczurze, który uciekłeś jak, jak mierna taka, jesteś miernym, takim zwykłym, normalnym oszustem, oszustem. Oszukałeś mnie, kolejny oszust. E, więc moi drodzy, zapraszam, zapraszam kandydata e, Konfederacji do Jeleniej Góry, pana Bosaka, tu publicznie, na placu ratuszowym. Podyskutujemy, postawimy kamery i zapytam cię, Publicznie możesz przyjechać z tym kłamcą drugim swoim Korwinem Mikke. Będziemy, będziemy dyskutować. Wykorzystaliście mnie. Wykorzystaliście mnie do swojej kampanii wyborczej. Wtedy, kiedy Konfederacja miała wejść do Sejmu. Wtedy potrafiliście mówić o normach bezpiecznej żywności. Potrafiliście mówić, że wszystko jest złe, że wszystko jest złe, że to nie to, że trzeba to zmienić, że korporacje po prostu nas trują. Wtedy byliśmy dobrzy. Teraz, jak już się dostaliście do tych subwencji swoich, to dupę wypięliście na naród polski. I mówicie, że ja uprawiam demagogię jak Borys Budka. Ten Borys Budka to jest tyle samo mądry, co, proszę Państwa, minister sprawiedliwości w tym kraju. Jeden i drugi do niczego się nie nadają. Pozdrawiam, życząc miłej niedzieli. Udostępniajcie. Jak tylko film do mnie dotrze, to ty, Trzaskowski, zobaczysz, szczurze, jak uciekasz. Tak, proszę Państwa, wygląda rzeczywistość. Udostępniajcie, nie głosujcie na żadnych Trzaskowskich, na żadnych kurde Dudów, na żadnych Bosaków. Na, proszę Państwa, bojkotujcie te wybory. Nie mamy kandydata na prezydenta, nie ma człowieka, który będzie mówił o podstawowej wartości. Korporacje zagraniczne ukrócić, opodatkować podatkiem zdrowotnym. Żadne podatki, żadne rejestracje poza granicami kraju, jakieś spółki komandytowe, cuda nie wida, wyprowadzane pieniądze, niszczenie Polaków, tworzenie sobie, proszę Państwa, z naszego kraju tej, proszę Państwa, kolonii wyzysku i sprzedaży śmieci. Tutaj nawet już nie można, proszę Państwa, dobrej pralki kupić, bo pralka po trzech latach musi się zepsuć, bo jakieś chipy powstawiane są w elektronikę, które muszą chodzić określoną ilość godzin i to musi siąść i tak jesteśmy okradani. Dlaczego? Bo naród na to sobie pozwala. W Polsce tak dalej nie będzie. Tylko wtedy nie będzie, moi drodzy, kiedy zaczniemy tą dyskusję, kiedy będziemy robić. Więc badajcie dzieciaki na zawartość glifosatu. Wyborcy Platformy Obywatelskiej, PiSu, Konfederacji, badajcie dzieciaki na zawartość glifosatu. Zobaczycie, jakie szuje, jakie szuje rządowe um, ci wasi liderzy tam na górze, przy tym korytkach, za te, za te wasze subwencje, co oni wam zgotowali, co oni wam dali, na co oni pozwolili. Więc jeśli dla nich wartością nadrzędną nie jest zdrowie człowieka, no to proszę Państwa, no to nie ma żadnej partii politycznej, która będzie o, to, o tym mówiła. Nie ma partii politycznej, a tylko i wyłącznie wprowadza się zakazy, nakazy ustawą i rozporządzeniem. Jeśli jest przyzwolenie od góry, to tak robią. Pozdrawiam.